Od 18 kwietnia Wrocławski Ogród Botaniczny ponownie otwarty dla odwiedzających. O tym, że warto w tej porze roku odwiedzić to miejsce, przekonywać specjalnie nie trzeba.
Przede wszystkim dla osób, które chcą troszeczkę oderwać się od rzeczywistości, murów pracy i przyjść na spacer do ogrodu botanicznego, bowiem mamy wiosnę. Jest ona troszeczkę opóźniona ze względu na chłody, które nas spotykały, ale już przeciera słoneczko dzisiaj, więc ciągle czekają na Państwa magnolie, piękne drzewa o różnorodnych kształtach kwiatów, bardzo ciekawej biologii. Tutaj we Wrocławiu można je podziwiać już od 5 kwietnia.
W słoneczne majowe dni do ogrodu botanicznego zawitają dinozaury.
Mam nadzieję, że będzie w maju jak w raju, czy też w gaju. Zaczniemy bardzo ciekawymi uroczystościami, mianowicie będzie ogrodowy Dinopark. Przyjadą do nas dinozaury. Dzieciaki będą mogły zobaczyć, jak wyglądały te gady i też jakie rośliny spożywały, ponieważ mamy takie żywe relikty w naszych kolekcjach.
Godziny otwarcia ogrodu prezentują się w sposób następujący.
Ogród Botaniczny we Wrocławiu odwiedzamy od godziny 9 do godziny 18. Można nabyć bilety online. Jesteśmy już dostępni tak w tak zwanej cywilizacyjnym nowoczesności. Do godziny 19 można ogród zwiedzać. Natomiast bilety do godziny 18 można zakupić, są kasy czynne.
Ogród Botaniczny we Wrocławiu, choć kusi przez cały rok, to nikogo nie trzeba przekonywać, że to właśnie teraz jest w nim być może najpiękniej. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.